Witam serdecznie na kanale Unii Klanów D P A. Dzisiaj chciałem wam zaprezentować własną powtórkę z bitwy, jaką rozegrałem na szóstotierowej arcie M czterdzieści cztery. M czterdzieści cztery. Eee, artylerię zacząłem to robić dlatego, że w klanie jest potrzebna artyleria amerykańska. Ja jako, że jestem zapalonym arciarzem, to koniecznie postanowiłem zrobić najpierw tą linię, potem może rosyjską. Tutaj oczywiście muszę sobie zająć na początku bitwy miejscówkę. Ładuję oczywiście już pociski premium, dlatego że na tej arcie są one najbardziej, najbardziej opłacalne. Co ciekawe, niedawno od tą bitwę rozgrywam niedługo po tym, jak tą artylerię zakupiłem, w związku z tym nie miałem tu nawet jeszcze załogi na sto procent zrobionej. Wszystkie moduły tutaj już są wsadzone. Pokazuję parametry pocisków. siedemdziesiąt osiem przebicia i siedemset uszkodzeń na pocisku zwykłym oraz dwieście czterdzieści przebicia i siedemset na pocisku HIT, który jest pociskiem premium i są to jedyne dwa pociski dostępne na tej artylerii. Szerokie widełki, duża mobilność, celność zero osiem. Jednak jak będzie widoczne w tej bitwie, ta celność niekoniecznie musi oznaczać wielkie kalafiory, bo czasem jest to wręcz chirurgiczna precyzja. Poszedł i dziękujemy, Cromwella nie ma. Artyleria w tej konfiguracji jest, ma przeładowanie osiemnaście sekund z czymś, ale pamiętajmy, że jest to bez stu procent załogi, to miałem chyba bodajże dziewięćdziesiąt procent albo dziewięćdziesiąt kilka procent, jeżeli dobrze pamiętam. No i wiadomo, kola zwiększa jednak trochę te parametry wszystkiego. Jako że jest to artyleria otwarta, no to w tym momencie wentylacja tutaj niestety odpada, nie ma możliwości założenia jej. Co jeszcze o tej artce można powiedzieć? No właściwie to tyle. Jak dla mnie jest no, naprawdę bardzo skuteczną artą szóstotierową, jeżeli patrzycie pod kątem jakichś tam twierdz, e, albo C W właśnie szóst-, na szóstych tierach i chcecie grać z artą, myślę, że M czterdzieści cztery jest tutaj artą naprawdę godną rozważenia. Tutaj pocisk poleciał minimalnie inaczej niż chciałem, ale rezultat jest najważniejszy. Skoda T dwadzieścia pięć poszła do garażu.
Tutaj zauważyłem, że z tej strony sytuacja tak trochę, trochę kiepsko wygląda. Tutaj na pograniczu w ogóle tych widełek. Strzał w K W osiemdziesiąt pięć. Trafiony. Tutaj już trochę przestawiłem, poprawiłem ten zasięg, więc już mogę spokojnie strzelać. Kończę przeładowanie. Strzał. Pocisk znowu poleciał minimalnie inaczej niż chciałem, ale ten K W osiemdziesiąt pięć cofał, więc i tak weszło. W tym momencie zaczyna się robić groźnie, dlatego że przeciwnik niestety podjeżdża środkiem, wpada tutaj czołg lekki, ja jestem na przeładowaniu. I w dodatku bez skupionego celownika, więc nic nie mogę mu tutaj zrobić. Jako że nie miałem jeszcze żarówki na tej artylerii, no to niestety nie wiedziałem, że on mnie widzi. Liczyłem, że, że jakimś cudem udało mi się ukryć, ale niestety. Dostaję jeden strzał tych Hellcata, na całe szczęście nie wylosowało mu na tyle dobrze, aby mnie zdjąć na strzał. Tutaj ucieczka przed K W jeden. Mówiłem, nie strzelisz, nie strzelisz, nie strzelisz. Strzelił, ale nie trafił. Próba zniszczenia go w trybie T D K, niestety nie udało mi się. Na całe szczęście dla mnie drużyna tutaj go kończy, także on nie miał już szansy mnie dobić. Ruchy przód, tył, przód, tył, aby ewentualnie dać się trafić wrogiej artylerii. Celowanie w dwa podjeżdżające właśnie pod naszą bazę czołgi średnie. Strzał, idealne trafienie w V K P. Jak widzicie, te pociski może nie latają idealnie tam, gdzie ja celuję, ale są to na tyle niewielkie rozbieżności, że spokojnie w te czołgi można trafiać bez większych problemów. Tutaj próba strzału z wyprzedzeniem jednak, no tutaj trochę zmaściłem sprawę. Przeładowanie jest, jednak jest na tyle szybkie, że jedno pudło nie powoduje jakiejś tam wielkiej tragedii. Tutaj znowu kończę przeładowanie. Próba strzału z wyprzedzeniem, tym razem już zdecydowanie lepsza. Podjeżdża Hellcat, który tutaj może trochę uprzedzę fakt, na całe szczęście nie będzie na mnie zwracał specjalnej uwagi. Strzał zupełnie na T D K, czyli celowanie. No i tutaj niestety się drużyna troszeczkę poskładała, ale wygrała na lewej flance. Przestawiam się na pozycję na Susto, ale tutaj jednak stwierdziłem, że no prawa strona jest bez w tym momencie żadnego spotera, więc wypadałoby się schować jakoś przynajmniej za tym wzniesieniem.
Przyznaję, to był trochę błąd. No ale to tak jest. W momencie, w którym się rozgrywa bitwa, no to pewne rzeczy się, pewnych rzeczy się nie wie, co się stanie dalej. Łatwo mówić z perspektywy czasu. Ale to tak zawsze jest. Z perspektywy czasu można by powiedzieć, że parę rzeczy można by zrobić inaczej, no ale to trzeba byłoby być jasnowidzem i pewne rzeczy wiedzieć. Tutaj M czterdzieści cztery, czyli artyleria amerykańska ósmego poziomu, nie, też szóstego poziomu. Szóstego poziomu, tak. Myliłem się z M czterdzieści. Ja w tym momencie zobaczyłem, że mam Hellcata na plecach. Na całe szczęście on dla mnie jest pomidorowym graczem i tutaj nie trafia we mnie. Pierwszy raz ten strzał w ogóle nie wiadomo gdzie posłał. No i tutaj chybiony taranuje mnie. Obaj się niszczymy. Ja mam w tym momencie osiem fragów. Tutaj byłem zadowolony jak jasny gwint, dlatego że był to mój pierwszy medal Radleya Waltersa, jaki otrzymałem. Jeszcze w dodatku medal Radleya Waltersa na artylerii, co wcale nie jest takim rzadkim odznaczeniem. Jedynie co, no to trochę szkoda, że nie udało mi się tego Hellcata zniszczyć normalnie i przeżyć, bo wtedy byłbym już w ogóle mega zadowolony, ale to powiem za chwilę. Albo dobra, powiem teraz. Udało mi się wykonać misję piętnastą na artylerii, dla artylerii na T pięćdziesiąt pięć A, niestety bez wyróżnienia, ponieważ warunkiem wykonania z wyróżnieniem byłoby właśnie przetrwanie bitwy, a to się nie udało. No ale cóż, no nie można mieć wszystkiego. Na pewno będę próbował powtarzać na tej artylerii tą misję. I myślę, że spokojnie można, skoro po kilkudziesięciu bitwach można było zrobić bitwę, bitwę taką jak ta. To myślę, że spokojnie można takie coś powtórzyć. I przechodzimy do podsumowania. Za bitewkę wpadła klasa mistrzowska, trzy pomniejsze odznaczenia, medal Gora, czyli zrobienie dziesięciokrotności punktów wytrzymałości własnego pojazdu. Jak jeżeli ta arta ma dwieście siedemdziesiąt punktów wytrzymałości, to muszę zrobić co najmniej dwa tysiące siedemset, aby ten medal wpadł. Długo wywalczony i cudowny medal Radleya Waltersa, duży kaliber oraz specjalista. Zrobiłem trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt siedem punktów uszkodzeń, tysiąc sto czterdzieści dziewięć punktów podstawowego doświadczenia. Na jedenaście strzałów osiem było celnych, siedem weszło. Jako że grałem właściwie tam tylko goldem, to trzydzieści jeden tysięcy kredytów straciłem, straciłem, ale było warto. No i łącznie ze wszystkimi bonusami tysiąc siedemset dwadzieścia cztery punkty doświadczenia. W tej powtórce byłoby to na tyle. Trzymajcie się ciepło. Cześć.